Cześć, witajcie na kanale Adam Kotleszka Typy. Ja nazywam się oczywiście Adam Kotleszka, a wy jesteście tutaj po to, żebym podał wam kilka typów na niedzielę z egzotycznych lig. Wybrałem kilka. No to zaczynamy tę podróż. Zaczynamy w Azji od Ligi Chińskiej. Dwa mecze dla was przygotowałem. Jiangsu Suning gra z Henan Jinyae. O ile dobrze wymawiam, a pewnie źle wymawiam, ale znajdziecie. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że gospodarze powinni sobie spokojnie poradzić w tym meczu. Natomiast ja mam pewne wątpliwości. Henan to zespół, słuchajcie, który co prawda jest przedostatni w grupie A rozpoczętego sezonu Ligi Chińskiej, natomiast to nie znaczy, że nie ma swoich atutów. Jak na tak niską pozycję w tabeli na wyjazdach potrafią strzelać bramki. Strzelali w każdym z dotychczasowych trzech meczów w delegacji. W starciu z Jiangsu, który notują ostatnio duży spadek formy, może być o to nieco łatwiej. Kurs na to, że goście strzelą w tym meczu gola, wynosi 1,6, a więc myślę, że naprawdę bardzo zachęcający, warty bardzo rozważenia, więc tutaj bym zdecydowanie pokusił się o to i sam się o to zresztą pokuszę, bo postawię to, że goście strzelą w tym meczu gola. Drugi mecz, który proponuję Wam w Chinach, to jest hit niedzieli, a więc starcie lidera, a więc Guangzhou Evergrande z czwartym Shanghai Shenhua. Ostatni raz, gdy Shanghai wygrał z Guangzhou, no to sporo się zmieniło od tego czasu. Nie było na przykład pandemii. To było w 2016 roku i wtedy jakbyście powiedzieli, że będziecie siedzieć zamknięci w domach, nikt by wam nie uwierzył. Wtedy ostatni raz Shanghai wygrywał z Guangzhou. Ekipa spod znaku firmy Evergrande, jakaś karetka jedzie. Ekipa spod znaku Evergrande ma patent na zwycięstwa z tym rywalem i myślę, że tym razem będzie podobnie. Myślę, że Guangzhou sobie powinno poradzić. Pamiętajcie jednak, że obecny sezon Ligi Chińskiej jest rozgrywany w dwóch miastach. Zespoły nie jeżdżą na wyjazdowe mecze, nie grają u siebie na własnych stadionach. Warto to uwzględnić, kiedy będziecie przebierać w lidze chińskiej i próbować wybrać coś. O mały włos bym się na to nabrał, szczerze mówiąc. Mimo tego, że nie tak dawno robiłem magazyn Lig Egzotycznych o Chinach, ale faktycznie przypomniałem sobie, że przecież ten sezon jest rozgrywany w dwóch grupach. Każda grupa gra w innym mieście, więc no nie patrzymy specjalnie na mecze dom, wyjazd na tabelę wide, czy tam na tabelę szeroką, jakkolwiek by tego nie nazywać. Ta jedna grupa gra w Dalian, druga w Suzhou, więc odchodzi nam tutaj ten aspekt właśnie meczów domowych i wyjazdowych. Generalnie pamiętajcie o tym nie tylko w ten weekend, ale także na przyszłość, bo na pewno Liga Chińska będzie znajdowała się w waszych typach, bo generalnie kursy na Ligę Chińską są na ogół dosyć, dosyć ciekawe. Guangzhou jest generalnie liderem, jeżeli chodzi o zdobywanie w ostatnich 15 minutach bramek, więc tutaj też myślę, że jest ciekawa opcja, bo w tym starciu stawiam albo na Guangzhou, albo właśnie na to, że więcej goli padnie w drugiej połowie. Guangzhou najwięcej goli strzela w ostatnim kwadransie, Szanghaj ze swoich wszystkich bramek też zdecydowanie więcej strzela w drugiej części spotkania i tutaj kurs na to, że więcej goli zobaczymy po przerwie, jest już ciekawy. 1,94, bardzo warty rozważenia. Ja tutaj też pokuszę się właśnie na ten kurs. Kolejna rzecz, kolejny mecz, jaki Wam polecam. A, mamy Cypr, słuchajcie.
Magazyn Lig Egzotycznych o Cyprze pewnie ostatnio oglądaliście, m.in. Wojciech Kowalczyk czy też Łukasz Sosin. W ostatnim niedzielnym meczu czas na hitowe starcie. AEK Larnaka zagra z Apoelem Nikozja. Goście do meczu przystąpią po tym, jak dopiero w dogrywce, po naprawdę ciężkim boju wygrali w Kosowie w eliminacjach do Ligi Europy. Może to się odbić na ich formie, nie dość, że wyjazd, dodatkowo jeszcze trzeba było grać te pół godziny więcej, tym bardziej, że Larnaka sezon zaczęła planowo od zwycięstwa na wyjeździe z Nea Salamis, więc no, forma taka, powiedziałbym, po tej pierwszej kolejce, jeżeli można mówić cokolwiek o formie, ale nie zawiedli w każdym razie. Ostatnio generalnie historia meczów pokazuje między Larnaką właśnie a Apoelem, że nie ma co liczyć na grad goli. Słuchajcie, w czterech ostatnich meczach między AEK Larnaka a Apoelem padło, uwaga, zawrotne 2 gole w czterech meczach, więc no tutaj słabo to wygląda. Dwa remisy po 0-0, dwa zwycięstwa Larnaki po 1-0. Rozważcie więc opcję poniżej 2,5 gola w tym meczu. Ewentualnie druga opcja na ten mecz, można pokusić się o to, że Larnaka u siebie nie przegra z tym Apoelem, na co kurs jest też myślę, że ciekawy, 1,56, więc podobny jak to poniżej 2,5. Tutaj wybór zostawiam Wam. Ja postawię, sprawdźmy, co ja już postawiłem właściwie. A, no jednak postawiłem na gole, więc zobaczymy, czy się sprawdzi, ale jeżeli macie tutaj wątpliwość, to jak najbardziej możecie wybrać tę drugą opcję, bo kurs jest bardzo podobny. Kolejny typ na tę niedzielę. Estonia, mecz Levadii z Talliną Kalev. No gospodarze to się skompromitowali, ale to tak jak, słuchajcie, oni grali z Besek Sutredwe z Wysp Owczych. To jest drużyna z Wysp Owczych. Ja wiem, że nie ma słabych drużyn w Europie, ale to nadal jest drużyna z Wysp Owczych. Przepiękny kraj, bardzo ciekawa liga, ale to są nadal Wyspy Owcze. Przegrali 3-4 po dogrywce. Prawdziwa kompromitacja Levadii, tego klubu, który kiedyś zrobił Wiśle wielką kompromitację. Pamiętacie ten czas, kiedy Lewadia przyjechała do Krakowa i autobusem w dodatku, bo nie było ich stać na samolot. No i wybili Wiśle Kraków puchary. Ale to były jeszcze te czasy, kiedy takie wpadki były wyjątkami. Niestety teraz są trochę inne czasy. No ale dobra, nie odchodźmy od tematu. W tej rywalizacji niedzielnej w Estonii myślę, że Lewadia będzie bardzo mocno zmotywowana, żeby no po prostu zamazać to złe wrażenie, jakie pozostawili sobie w Lidze Europy. Rywal do tego jest idealny, bo Tallinna Kalev to jest drużyna, która zajmuje ostatnie miejsce w lidze estońskiej. Liga estońska, jaka jest, każdy widzi, jest bardzo słaba. W dodatku Tallinna Kalev w ciągu tych 18 kolejek, jakie grali, tylko dwa razy wygrała. I to z drużynami takimi, powiedziałbym, no, o podobnej sile, a więc bardzo niskiej sile. W dodatku ten ostatni mecz, jeden z dwóch wygranych w tym sezonie, wygrali prawie 3 miesiące temu.
Jak widzicie, formy nie mają specjalnie mocnej. No druga kompromitacja Levadii w ciągu 3 dni nie przejdzie, nie ma na to przyzwolenia, nie ma żadnej opcji, żeby Levadia się tutaj potknęła. No oczywiście kurs na to, że Levadia wygra ten mecz, jest dramatycznie niski. Natomiast ja myślę, że tutaj może być trening strzelecki Levadii, więc rozważam kurs po prostu plus 3,5. I pewnie właśnie taki postawię, że będziemy widzieli tutaj przynajmniej 4 gole w meczu. Prawdopodobnie wszystkie udziałem Levadii, no ale tutaj jest jeszcze opcja, jakby coś tam wpadło ewentualnie ze strony czerwonej latarni ligi, też nam to pomoże. A tutaj kurs jest już naprawdę bardzo wysoki, 1,93 w tym momencie. Jeżeli postawicie te wszystkie zakłady, łączny kurs, słuchajcie, będzie wynosił no całkiem nieźle, 9,23, zagrać to za stówkę. No i jest taka całkiem miły dodatek do wypłaty. Oczywiście możecie tutaj wybrać sobie po jednym spotkaniu, możecie dwa, możecie trzy, możecie wszystkie, ewentualnie dorzucić coś, co Wam się rzuca w niedzielę w oczy. No ja jak zwykle jeszcze na koniec mam dla Was też ciekawe opcje. Jak zwykle dwa linki w opisie filmu. Pierwszy to taki, żebyście dostali 150 zł, albo inaczej, żebyście dostali stówkę. Wygląda to w następujący sposób. Żeby je otrzymać, wpłacacie 50 zł, oczywiście po rejestracji z tego pierwszego linku i dorzuceniu kodu AK150. Po chwili będziecie mogli już, jeżeli wpłacicie te 5 dyszek, po chwili będziecie mogli grać za 150. Fair, fair. Myślę, że fajna opcja. Pamiętajcie, ten pierwszy link i kod AK150, opcja numer 1. Ta promocja generalnie dotyczy każdej wpłaty. Jak wpłacicie mniej niż 50 zł, to zawsze dostaniecie 200% od swojego depozytu, no i będziecie mogli od razu grać za te pieniądze. Jeżeli ta opcja Was nie interesuje, no to jest opcja numer 2 oczywiście. Jeżeli chcecie dostać pierwszy zakład bez ryzyka, więc jeżeli Wam wejdzie, to świetnie, jeżeli nie, to też spoko, bo to, co postawiliście, po prostu wróci na Wasze konto. Do 50 zł tutaj zakład można zawrzeć, który będzie bez ryzyka. Jeżeli zarejestrujecie się z tego drugiego linku, który jest w opisie i podacie kod AK50, no bo logiczne, za 50 możecie zagrać, AK50. Całkiem myślę, że do zapamiętania. No i oczywiście też jeszcze opcja dla tych, którzy dzisiaj założą ten swój właśnie, przepraszam, do końca niedzieli, jeżeli założycie konto z któregoś z tego linka, do 23:59 dostaniecie bonus 20 zł bez depozytu, więc też fajna opcja. Wystarczy to zrobić właśnie do 23:59. Trzymam kciuki za zielone kupony, żeby nam tym razem weszło wszystko. Dajcie znać, co wybraliście i co ewentualnie polecacie na niedzielę. Podzielcie się z innymi graczami, a co, niech mają. Do zobaczenia w następnym filmie.